A jak trasa, jak wam się biegło?
Super, my już biegłyśmy drugi raz, więc byliśmy przygotowane na to, co nas czeka, ale nie do końca, bo w tym roku trasa była zupełnie inna, a co nas miło zaskoczyło.
A jak tam pomoc na trasie? Jacyś panowie mili byli, tacy jak ja, że pomagali bardzo dużo?
Tak.
Tak, bardzo nam pomagali. Było bardzo przyjemnie.
Panu z numerem 706, tak?
Mateuszowi.
A co on takiego zrobił?
On masował. <laughs>
Kurczę, że ja nie trafiłem na takie.
Ja też nie. <laughs>
Ale co, tak w kolejce sobie stałyście i tak po masaż, ale
Nie, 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 był ratunek, było emergency na trasie, skurcz łydki i nam bardzo i bardzo Monice pomógł. Ale w ogóle wszyscy super pomagali, a myśmy miały założenie, że biegniemy wszystkie razem do końca, niezależnie od tego, która wolniej, która szybciej. I po prostu sobie pomagamy nawzajem i to było super w tym roku.
Co, za rok się widzimy?
Na pewno. <laughs> Chociaż teraz mówimy, że tak, na trasie mówiłyśmy, że nie. <laughs> My przyjeżdżamy tutaj już trzeci raz. Dla nas to jest zabawa i po to to robimy.